Ola Filipek i Aleksander Sikora nowymi prowadzącymi Halo tu Polsat. Internauci są jednogłośni. Polsat wprowadza zmiany w swojej jesiennej ramówce, a wśród nich pojawienie się nowego duetu prowadzących w programie Halo tu Polsat. Aleksander Sikora i Ola Filipek zadebiutują w roli gospodarzy porannego pasma. Informacja ta wywołała falę pozytywnych komentarzy wśród internautów, którzy nie kryją radości z tej decyzji. Aleksander Sikora to dziennikarz z bogatym doświadczeniem telewizyjnym. Swoją karierę rozpoczął w telewizji polskiej, gdzie współprowadził między innymi Pytanie na śniadanie. Był także gospodarzem takich programów jak The Voice of Poland czy You Can Dance, Nowa Generacja. Widzowie mogą go kojarzyć również z eurowizyjnych preselekcji oraz dużych wydarzeń muzycznych, takich jak Sylwester Marzeń z Dwójką czy roztańczony P G E Narodowy. Jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dołączył do zespołu Halo tu Polsat jako reporter. Ola Filipek od ponad dekady związana jest z radiem R M F F M, gdzie zdobyła uznanie słuchaczy. W telewizji zadebiutowała stosunkowo niedawno, biorąc udział w szesnastej edycji Tańca z Gwiazdami. Jej występ w programie przysporzył jej sympatii widzów, co z pewnością pomoże jej w nowej roli. Ola Filipek i Aleksander Sikora nowymi prowadzącymi Halo tu Polsat. Internauci są jednogłośni. Jesienna ramówka Polsatu przynosi widzom kilka niespodzianek. Dotychczasowy duet prowadzących, Paulina Sykut-Jeżyna i Krzysztof Ibisz, został rozdzielony, ona będzie współprowadzić program z Tomaszem Wolnym, a on z Ewą Wachowicz. Mimo tych zmian, oboje pozostaną prowadzącymi Taniec z Gwiazdami. W śniadaniówce widzowie nadal będą mogli oglądać Katarzynę Cichopek i Macieja Kurzajewskiego, a do grona prowadzących dołączą Aleksander Sikora i Ola Filipek. Wieść o dołączeniu Aleksandra Sikory i Oli Filipek do Halo tu Polsat spotkała się z entuzjastycznym przyjęciem w mediach społecznościowych. Internauci podkreślają, że oboje mają odpowiednie doświadczenie i charyzmę, by sprostać wyzwaniu.
Cudowna niespodzianka. Już nie mogę doczekać się, żeby zobaczyć ich na ekranie. Super duet. Ale ekipa. Gratulacje Ola i powodzenia to tylko niektóre z licznych komentarzy. Program Halo tu Polsat powróci na antenę już dwudziestego dziewiątego sierpnia, jednak na debiut Aleksandra Sikory i Oli Filipek widzowie będą musieli poczekać do niedzieli trzydziestego pierwszego sierpnia. Tymczasem entuzjazm wśród fanów rośnie, a nowi prowadzący mają szansę stać się ulubieńcami porannej widowni.